Z okazji tego, że na Anarchii wystartował całkowicie nowy event, postanowiłem przetestować wszystkie dodane przedmioty. W tej okazji w mojej opinii stworzyłem jedno z najlepszych połączeń, jakie są aktualne dostępne na Anarchii. Siłka trzy, różdżka iluzjonisty, kostium Mima oraz talent iluzjonisty. Dzięki temu stałem się nieśmiertelny, a przy okazji będę w stanie pokonać każdego. I to dosłownie każdego, bo praktycznie w ten sam sposób zginąłem podczas dzisiejszego odcinka. A jeżeli wy chcielibyście wygrać różdżkę iluzjonisty, to oczywiście musicie zostawić tutaj suba, lajka oraz dzwona i podbić ten odcinek. No i napisać w komentarzu swój nick. Także ruszajmy. Dobra, moi drodzy, no ja już jestem sobie tutaj na Anarchii i wpadłem na bardzo głupi pomysł, ale mam ochotę przetestować go ze względu na to, że mam pewną teorię. Mianowicie nowy kostium Mima, który został dodany z nowym eventem szkolnym, powoduje lustro bólu, czyli jeżeli ktoś wam zadaje jakieś obrażenia, no to automatycznie również on dostaje ten sam damage, który wy otrzymujecie od niego. No i jestem ciekaw, czy będzie działało to na Dripstony. No i będę w tym momencie robił coś takiego, że poteleportuję się do graczy, będę klikał boski topór na samej górze, będę spadał z kostiumem Mima, klikał trzy razy shift od razu i będę obserwował, czy ktoś dostaje ode mnie H P dzięki kostiumowi Mima. Być może okaże się, że będzie to naprawdę bardzo mocny nowy kostium, również do wychodzenia z trapów. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię takie teorie sobie sprawdzać, więc w dzisiejszym odcinku właśnie to sprawdzimy. Oczywiście posiadam również papugę z siłką trójką, no i możecie mi napisać w komentarzu, za ile tą siłkę trójkę mogę sprzedać. Nie będę ukrywał, nie potrzebuję jej jakoś bardzo, ponagrywam kilka odcinków w przeciągu dwóch dni, no i potem ją myślę, że sprzedam. Generalnie ta papuszka jest aż aktywna do dwudziestego szóstego września, więc jeszcze blisko dwa tygodnie. Oczywiście jeszcze posiadam różdżkę iluzjonisty, która trochę się zbugowała. E, czy ona dalej działa? Tak, różdżka dalej działa i dalej się pojawia klon. Dobra, okej, <laughs> tylko jest ona dosyć dziwnie zbugowana, więc średniawka, średniawka. O, i elfik zombiaczek za mną biega. Jak, jak to się stało? Mam niewidoczny pet, a on się pojawia. Okej, prawdopodobnie jest to bug związany z różdżką iluzjonisty. Raczej na pewno. Dziwne, że ona się taka brzydka zrobiła. No ale dobra, możemy lecieć. Siłka trójka aktywna na naszym koncie, także mam nadzieję na jakieś ostre killowanie. I ogólnie zobaczę, czy działa ten wybuch. Nie, widzę, że dalej nie działa ten clown. No to kurczę. No, patrzcie, jest ten... Jest ten talent klauna, ale jest on wyłączony. No kurde, w takim razie trzeba iść nafarmić balony i przelosować sobie jakieś lepsze talenty, które będziemy mogli przetestować. Dobra, ale zanim to, to pójdziemy sobie nafarmić trochę baloników. O kurde, się wystraszyłem, co to było? Mam nadzieję ogólnie, że nie będą jakieś typy tutaj klepały. O, a z takiego dużego bosika coś wyleci z tygryska? Tygrysku, chodź tutaj. O, dwa cyrkowe balony, super. Okej, mamy już sześć cyrkowych balonów. Dobra, czyli z tych mobków lecą cały czas cyrkowe balony, więc fajnie. Jednak nie zawsze. O, dwa cyrkowe. O, dziękuję, Filipie. Dobra, potrzebuję jeszcze szesnaście baloników, żeby iść wylosować talent.
dwanaście, dziesięć, osiem, cztery, dwa i mamy trzydzieści, więc możemy iść wylosować sobie teraz talent. Dobra, idziemy wylosować talent. Mam nadzieję, że trafię coś przydatnego. No nie, no znowu trafiłem klauna, on nie działa, kurde. Ja pierdykam. Jeździec, no jeźdźca już miałem. Ja bardzo chciałbym trafić tego iluzjonistę, naprawdę, no kurczę, to by był super efekt. Okej, żadnego nie trafiłem. Dobra, dalej nic nie będzie. Muszą wypaść trzy te same. Ogólnie fajna zabawa to jest taka, no fajna po prostu. O, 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 coś będzie tego samego? Czy nie? Iluzjonista! Okej, zarąbiście. Także mamy iluzjonistę. Dobra, zobaczę, jak daleko to się przenosi. Czy to działa po prostu jak chorus, czy jak? Prawdopodobnie działa to jak chorus. Uwaga. Klikam. Okej, nie wiem w sumie ile kratek mnie przeniosło, ale to może być naprawdę niezłe do wychodzenia z trapów. To będzie zajebioza. Serio. Dobra, zobaczymy, jak to działa i w połączeniu to razem z siłką trójką, kostiumem Mima i wszystkim innym nowym eventowym będzie to naprawdę potęga. Kuźwa, niedźwiedź. Ty, wiedzieliście, że coś takiego jest na tego? Na anarchii? Ja pierdykam, pierwszy raz to widzę. Co z tego leci? Aha. E. Czemu to z tego wypadło? W sensie, pokonałem niedźwiedzia i wypadł z niego dorsz. Ale dorsz normalnie z niego wypadł, albo dziwny zbieg okoliczności. O kurde, jeszcze skrzynkę przypadkowo otworzyłem. Dobra, mam nadzieję, że coś dobrego wyleci chociaż. Ej, nie chciałem tego tu otwierać, fuck. I co dostałem? A, perły, ender perły, super. Ile tych pereł? Dobra, uwaga, sprawdźmy, co wypadnie tym razem. Widzę, że niestety nic eventowego nie ma tutaj w losowaniu oprócz petasowy. I moi drodzy, będzie to miecz anarchiczny. O kurczę, lipa fest. Dobra, mamy ten miecz anarchiczny tutaj. Dobra, z trzeciej skrzyneczki, no wata cukrowa to jest w losowaniu, zawsze to coś eventowego. I niestety będzie to... Serca? Kurczę, czemu tak słabo? Ej, powiem wam szczerze, kiepski ten drop jest na tym evencie. Weźmy sobie te itemy, kładźmy do shulkera, żebyśmy wiedzieli, co tutaj wypadło, bo mam kurde niezły Armagedon. Mam nadzieję, że nikt mi się nie wkopie e, tutaj do tego, do, do mojej bazy. Chyba osiem pereł wypadło? Chyba coś takiego. osiem perełek wypadło raczej, więcej nie wypadło. Anarchiczny miecz i jeszcze te serca wypadły. Dobra, otwieramy dalej. Mam nadzieję, że teraz wypadnie coś lepszego, bo jest ta różdżka iluzjonisty tutaj w losowaniu, ale czy ona wypadnie? Chyba nie wypadnie. Oj, wypadł kamień kowalski, no kurczę. Ty, siekiera mocna jest przy tym losowaniu. Kostki Rubika, błagam, chociaż kostki Rubika. No dajcie coś dobrego, albo kostium Mima, please. O, Pecowa, okej. Ile jest Pecowa warty? Chwila. Pecowa, no sto pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, sto, no sto pięćdziesiąt tysięcy Pecowa, więc fajnie. Dobra, lecimy dalej. I tutaj z kolejnej skrzynki wypadną, moi drodzy, Coś czuję, że sakiewka. O! Różdżka iluzjonisty. Zajebiście. Chowam to do E C K, bo różdżka iluzjonisty jest warta no dużo więcej niż tamte przedmioty, chociaż Pecowa w sumie też jest trochę warty. Dobra, to tego Petasowę też tutaj schowam. Miałem takie chwile zawahania, bo ta różdżka iluzjonisty jest taka zbugowana i nie wiedziałem, czy to wypadło to, czy nie to. Dobra, pyk i lecimy dalej i jakby tutaj wypada znowu róż-, różdżka iluzjonisty, to w ogóle by było mega, ale no raczej nie wypadnie, bo będą to zaczarowania. Okej, te zaczarowania, no to jest takie, wiecie, dwadzieścia cztery zaczarowanka tutaj, no, no biednie, bardzo biednie, że tak powiem. I tutaj wypadnie, moi drodzy, Ender Chest? Nie, Elytra. Okej, Elytra wypadła, dobra, sympatycznie. Elkę sobie wrzućmy tutaj tymczasowo. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki i z tych dwóch skrzyneczek co wypadnie, moi drodzy? Uwaga, uwaga. Wypadnie tutaj, no, kostki Rubika. A ile kostek Rubika? Kostek Rubika wypadło, ja miałem chyba sześć kostek Rubika, czyli szesnaście kostek Rubika wypadło. A ile teraz kostki Rubika kosztują? Dobra, dwieście tysięcy kosztują kostki Rubika, więc nieźle. No i dobra, tutaj wypadnie, moi drodzy, no, no, no. Powiem wam, że cieszę się, bo w sumie elytra, różdżka i kostka Rubika, więc petarda. No dobra, no i tutaj czterdzieści osiem zaczarowań, więc w sumie tak średniawka. Także możemy sobie podsumować, co wypadło. Wypadła różdżka iluzjonisty, wypadło szesnaście kostek Rubika, bo sześć było moich i wypadła chyba jeszcze... Co jeszcze wypadło? O, a, Pecowa jeszcze wypadł. Dobra, Pecowa jeszcze wypadł, więc taki w sumie dropik tutaj był. Chyba nic nie pominąłem, nic raczej więcej nie wypadło. A wiecie co? Te zaczarowania jak już wypadły, to sobie poenchantuję Excalibur, a nie daj Boże coś wypadnie dobrego z niego. No i tutaj, jak zwykle, nic. W sensie ja po trafieniu pięćdziesiąt pięć Excalibura nie mogę już narzekać na drop ze zmianek. Okej, zaakceptował nas ktoś, więc zobaczymy, gdzie będziemy na sam początek i czy w ogóle zadziała ten efekt właśnie z wychodzeniem z trapu, w sensie iluzjonista. To może być naprawdę mocne. Ej, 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 czekajcie, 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 co tu się stało? Okej. What the fuck, what the fuck, ej, dobra, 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 dostałem tutaj ten popaprany efekt, moi drodzy, właśnie z różdżki, okej, dobra, rzuciłem bombę, ale ile mi serce w ogóle zabrało na strzała, ej, to mogło być naprawdę śmiercionośne i powiem wam, mam ogromne szczęście, rzuciłem tutaj bombę, ale jaki ja w ogóle chory damage dostałem, prawdopodobnie z różdżki iluzjonisty, ale z tego co widzieliście, nie udało się wyjść do bezpiecznego miejsca, bo to działa jak Horus. I przez to, że tu była woda, no to niestety ten iluzjonista nie zadziałał, ale ja pierdykam, to było naprawdę chore, wam szczerze powiem. E, I no było blisko bardzo głupiego deda. W sensie nie głupiego deda, ale takiego stryhardowanego deda przez właśnie typeczków, no bo chyba dostałem od nich różdżkę iluzjonisty, ja nie wiem, chyba, no chyba musiałem dostać różdżkę iluzjonisty, bo ja tepnąłem i nagle nie miałem H P. No to była lekka przesada, tak szczerze, ale no dobra, uff, farcik jak cholera.
Dobra, zaakceptował mnie ktoś, więc zobaczymy, gdzie będziemy tym razem, ale powiem wam szczerze, o, przed chwilą gruba akcja była. Dobra, czy tu zadziała ten iluzjonista? Chciałbym go przetestować, ale no widzę, że ten iluzjonista niestety nie działa. Użyjmy sobie hydroklatkę. Mega mnie to zastanawia, czemu ten iluzjonista nie działa. To jest mega dziwne, ale dobra, użyłem hydroklatkę, bo chcę sprawdzić coś jeszcze jednego. Okej, iluzjonista nie tepa poza hydroklatkę. Dobra, no to w sumie nie wiem, jak to działa. Ten iluzjonista to chyba nie jest jednak taka dobra rzecz, jak myślałem, do wychodzenia z trapów, bo no klikam to i w sumie to... no to kurde nic, nie? Klikasz i, i, i nie, nie działa to po prostu, no więc jestem naprawdę ciekaw. Dobra, jestem w czymś takim. Ej, dobra, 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 kurde, to jest znowu jakiś tutaj popaprany trap. Yy, what the fuck, czekajcie, czekajcie, ja znowu do tego samego trapa tutaj tepnąłem, do tych samych typów. Ej, what? Dlaczego to taki damage zabiera? Ja nie rozumiem kompletnie. Dlaczego to zabiera taki damage? Ja tepam i nagle mam praktycznie dwa serca, ale z czego to wynika? To jest jeden typek i znowu do niego tepnąłem i znowu mi zabrało tyle samo serc. I don't know. Dlaczego takie coś się dzieje? No to musi być różdżka iluzjonisty, ale w jaki sposób ten typek ją używa? Nie mam kompletnie pojęcia. Naprawdę, nie mam kompletnie pojęcia, jak do tego doszło w tej sytuacji. No ale dobra, no dziwne to było, naprawdę dziwne. Jest jakiś akcepcik? Okej, co to jest za trapik? Dobra, jakieś tu dripki lecą, coś takiego. Dobra, perełeczka tutaj, sobie lecimy. Okej. Jest teleporcik. Dobra, mam na sobie e, mina. Walniemy tutaj. Okej, trzy razy uderzyłem, tylko pytanie teraz jest takie, gdzie ja dokładnie jestem? Okej, ja jestem w Nemosie, kurczę, szkoda. I to jeszcze z jakimś Steve'kiem. No dobra, ty. No ale tego mima teraz wykorzystałem. Okej. Jest kolejne zaakceptowanko. Dobra, poszedł boski topór, ale dobra, no niestety ten boski topór nic mi tutaj, moi drodzy, nie da, ponieważ yy, chłopaki tutaj, no, byli gdzieś do góry. Dobra, bijemy sobie tego żółwka. Aj, no myślałem, że mi tepnie koleżka tutaj do góry, ten co mnie, wiecie, ten co za Dripstone'a, tutaj tepnął mnie ktoś z dołu, więc ten boski topór nie zadziałał. No chyba ten kostium mima będzie średni. O, ziomek przyszedł i mi daje czek, ale jaja, ty, tysiąc dolków mi dał ziomek. Dam ci sakiewkę oddać? Trzymaj, wariacie. Oddam ci sakieweczkę. Oj, obsydiana by chciałem wziąć. Dobra, za tysiąc dolków nie przekupił. Dostał sakiewę z powrotem. Pozdro, wariacik. <laughs> O, jakie wyznanie. Dzięki, żółwek. Pozdro. Słodziak jesteś. Idziemy, <laughs> będziemy na odcinku? No będziesz, będziesz na odcinku. Nie wytnę cię. Pozdro, wariacik.
Dobra, zaakceptował mnie ziomek, co ma sto tysięcy na koncie, więc może być niezła sieka tutaj, moi drodzy. Boski toporek wjechał na rejon, dostałem hita. Aha, no to niezły typek, nie? Niezła wariacinka. No chodź tu, stary, e. No chodź tu. Chłopie, ty masz diakseta. O, blokowidmo mnie warnął. Dobra, ja walnię, walnię go z tego. Dobra, dajmy mu Grinczyka. Cyk. Nie wiem czemu, ale w takie puste hity chodzą tego typa. Dobra, pyk. Dobra, nie wiem ile mu to dokładnie H P zabrało, ale coś na pewno. Hydroklatkę walnął kolega, a można... Dobra. Ja nie wiem ile mu serc zabieram, to jest najgorsze, że... Nie mam kompletnie pojęcia ile to mu serc zabiera. A weźmy, załóżmy kostium Mima. Czekajcie, czemu nie mogę założyć Mima? Aha, bo teraz kostiumu nie da się zmieniać podczas sklepy. Okej, tego się nie spodziewałem, że taki update wjechał na anarchię. Dobra. Okej, szczęki go tutaj dopadły. Pytanie, ile H P? No i odleciał na elytrze. Chyba go <laughs> musiały dosyć mocno te szczęki dopaść. No niestety nie miałem telekurlika, bo chciałem sprawdzić, ile mu to zabiera. Może w sumie potem gdzieś ziomek do mnie napisze, ile mu to zabiera. Ale fajny przedmiot ten, kurczę, tutaj yy, ta różdżka. Najgorszy jest ten blok widmo, że go mam cały czas na sobie. Jeszcze przez minutę, kurczę. Dobra, wydaje się, że ta różdżka mu naprawdę fest bije tych serc. Dobra, bo mi tu, kurde, pada ten, pada mi secik. No i odleciał koleżka, no okej, no okej, szkoda, szkoda, ale naprawdę jestem ciekaw, ile mu ta kurczę różdżka biła serduszek. No, wydaje mi się, że raczej dosyć sporo, bo po każdej różdżce on sobie odbiegał. Ogólnie typeczek raczej mieczyk miał taki, bym powiedział, czterdzieści pięć procent, bo mój set to jest, no taki widzicie, sześć łamane na siedem i buty cztery, więc nie jest on jakiś super wystakowany. No ale coś mu tam raczej biłem. W sumie bardziej mu może biłem tą różdżką niż tymi moimi krytami i siłką trójką, bo ja to jestem nieudolnym graczem, ale całkiem taka ciekawa klepa. Ta różdżka w takim jeden na jeden? Spoko. Patrzcie, walicie sobie to i typowi zabiera normalnie H P. Szczególnie w jednej kratce, jak jesteście z kimś. To już w ogóle musi to mocno bić. Okej, dobra, zaakceptowałem jakiegoś wystakowanego gracza, tak mi się wydaje, bo miał dwieście koła na koncie. Okej, jest to trap taki dosyć chillowy. Wyjdźmy sobie tutaj w bardzo tradycyjny sposób z tego trapika. Widzę, że tu koleżka ucieka gdzieś do góry. Weźmy sobie różdżkę, dajmy. Chciałbym go dogonić i szczerze różdżką go tutaj pokonać. Okej, no dobra, on tu niestety gdzieś tam będzie do góry uciekał. Ja nie wiem, czy to jest ten gościu właśnie wystakowany, czy to nie jest ten. Spróbuję zmarnować perły na niego, bo jeżeli to jest ten, no to byśmy fajne sianko tutaj dostali. Dobra, syk, różdżka tutaj poszła na kolegę?
Dobra, to nie był ten najbardziej wystakowany, nie wiem ile pereł w sumie rzuciłem, pięć czy ile, czy sześć pereł, ale okej, no w sumie można powiedzieć, że perły się zwróciły, więc warto było go dojechać, a zawsze jeszcze jakaś szansa, że mógł mieć coś anarchicznego w sobie. Ogólnie najgorsze jest to, że pet elfik nie ma widoczności serc. Ogólnie to jest najlepszy pet do grania i do tepania do trapów, ale do takiej klepy właśnie, żeby sprawdzić, ile ktoś ma serc, no to mu tego brakuje. Mam nadzieję, że zostanie dodany kostium, który będzie dawał możliwość podglądu, no wtedy byłoby to naprawdę niezłe. Coś mieli w sakiewce? Tu pusta. A tutaj, patrzcie, dwie perełki to się zwróciły, jakiś koksik. A, warto, że rzucałem za nim perły. Się zwróciło, można powiedzieć. Dobra, moi drodzy, no ja już tutaj jestem sobie na spawnie i chciałbym sobie podsumować ten odcinek. Jeżeli różdżka iluzjonisty jest naprawdę super przedmiotem i świetnie się sprawdza, tak samo jak wata cukrowa, no bo sobie ją hitacie i ona wam naprawia randomową część seta, na przykład spodnie totalnie do samego początku, w sensie są kompletnie świeże, jakby były naprawione przez Reaper. O tyle kostium Mima się średnio sprawdza w Overworldzie. E, raczej będzie to przedmiot mało wykorzystywany ze względu na to, że on mało co daje. Chciałem sobie sprawdzić to e, właśnie przy tepaniu do graczy, czy będzie działało to na dripstony. Wykonałem kilka tepnięć i wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma antylogout do góry i zrzuca na was dripstony, no to niestety tego damage'a e, no on nie dostaje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Sprawdzałem to telekrólikiem, który ma dostęp do serc i prawdopodobnie jest tak, jak mówią. Natomiast jeżeli wy byście to sprawdzili, to możecie mi sprawdzić i dać e, informację zwrotną, bo być może ja coś źle robię i można go wykorzystać w jakiś lepszy sposób i naprawdę okaże się, że te dripstony zabierają damage osobie, która go rzuca. No wiecie, o co mi chodzi, bo się trochę zaplątałem i wyszło masło maślane. E, także wata cukrowa, różdżka iluzjonisty, oceniam dwa przedmioty naprawdę mega wysoko. Może nie będą to hashtag jedynki i dwójki, natomiast uważam, że te przedmioty zostały dobrze wkomponowane w ten event. No tak naprawdę nie ma już co dodawać na serwer. Jak widzicie, już Petsowa wraca, wrac- wróciły również kostki Rubika, bo tych przedmiotów jest tak dużo na anarchii, że już ciężko wymyślić coś nowego, co by dodało jakiś powiew świeżości. Także moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się na kolejnym odcinku z eventu. No i tyle. Trzymajcie się i życzę wam udanego poniedziałku, bo prawdopodobnie widzicie to w poniedziałek, jak wróciliście sobie ze szkoły. Także pa, pa!